Elżbieta Jodłowska miała być nauczycielką muzyki i nauczania początkowego, jednak jeszcze przed maturą związała się z kółkiem teatralnym na warszawskim Żoliborzu. Karierę artystyczną rozpoczęła w klubie studenckim Stodoła, głównie jako artystka kabaretowa. Przez kilka lat mieszkała w Stanach Zjednoczonych, w Los Angeles prowadziła własne radio Ela. Od powrotu do Polski znów występuje na estradzie z babskim kabaretem i w teatrze Rampa. Kilka lat temu zadebiutowała jako autorka przebojowych przedstawień teatralnych. Pani Elżbieto, są takie słowa, które trudno się wymawia. Ja myślę, że jednym z takich słów jest słowo klimakterium. Pani z tego słowa uczyniła tytuł spektaklu, zapisała więc to słowo na plakatach. Czy czuła Pani, że wywoła emocje czytanie, głośne powiedzenie tego słowa?
Szczerze powiedziawszy, ja sama nie czułam, bo wydaje mi się, że jestem dosyć otwarta na takie rzeczy. Natomiast były osoby, które mnie przestrzegały przed tym. Mówiły: Elka, nie rób tego, to tak fizjologicznie brzmi. No to jest z tego, zobaczysz, opiszą cię, będzie... A oni, te osoby, które mi to mówiły, są bardzo mi życzliwe i wiedziały, że jeśli mnie opiszą i zjadą, prawda, to będzie to mnie dużo kosztowało, będę nieszczęśliwa. Ale ja się uparłam. Ja powiedziałam, że to słowo ma poruszyć. To słowo ma poruszyć, przy tym słowie trzeba się zatrzymać, bez względu na to, jakie wywołuje emocje u ludzi.
A Pani dlaczego uznała, że to jest temat warty uwagi Pani, mogący zaciekawić widzów?
Szczerze powiedziawszy, nie byłam w tym specjalnie oryginalna, dlatego że taki musical o takiej tematyce zobaczyłam w Stanach Zjednoczonych. I zobaczyłam, jakie tłumy kobiet walą na to, jak jest oblegany. Był grany codziennie w Los Angeles i w innych miastach. To dla mnie to był fenomen zupełny. I zobaczyłam, jak bardzo to jest potrzebne.
Bo co? Bo dotąd zakopane pod ziemię, trochę takie pod dywan zamiecione słowo, okres życia kobiety, coś, co oznacza...
To jest coś, co przez lata było, o czym się nie mówiło, wysyłało się kobiety, bo miały migreny, wary, prawda, one się nie... albo nawet do czubków.
No właśnie, co to jest klimakterium?
Tak naprawdę to, co mamy, to jest menopauza, a nie klimakterium. Klimakterium to jest moment ustania miesiączki i ten okres przełomowy. Te wszystkie zmiany, które nas dotyczą, i depresje, i przed, i po, i to jest w zasadzie menopauza.
No, rewolucja hormonalna w kobiecie, która sprawia, że nie będzie mogła już mieć dzieci, a więc w pewnym sensie będzie nieużyteczna, <laughs> niepraktyczna. Czasem tak się chyba myśli o tym i dlatego to jest takie straszne słowo, trochę się boimy tego. Kobiety, my, kobiety, chyba trochę się boimy?
Ale my kobiety zawsze będziemy praktyczne, bo pierzemy, <laughs> gotujemy i to nie jest tak do końca. My w pewnej sferze jesteśmy po prostu niepraktyczne.
A czy możemy się cieszyć życiem?
My się buntujemy przeciwko temu.
A w sposób żartobliwy także? Czemu? Czy dlatego, że pani zawsze gdzieś miała tą kabaretową duszę w sobie, trochę dowcipny sposób opowiadania o świecie i taką przekorę?
Ja myślę, że po prostu w inny sposób opowiedzenie o tym byłoby nieznośne. Chciałam też pokazać, co zauważyłam u swoich bliskich, u mamy, czego kompletnie nie rozumiałam. I moja mama już nie żyje i żałuję, że ja o tym stanie wiem tak krótko, tak późno i że nie mogłam jej pomóc wtedy, kiedy ona tej pomocy bardzo potrzebowała.
Bo chyba nie umiemy mówić o tych fizjologicznych aspektach kobiecości.
Jest kult młodości, jest kult pięknego ciała, jędrnego biustu, prawda? A to wszystko znika, prawda, w tym czasie. Niektóre się ratują, chodzą, poprawiają urodę i dobrze, jak im potrzebne jest to, żeby wyglądać, żeby czuć, tylko żeby to się jakoś nie ocierało o śmieszność. Trudno jest się bardzo pogodzić z tym, że człowiek brzydnie, ale staje się piękny inaczej, wewnętrznie, swoją wiedzą, swoją cierpliwością. Ma tyle zalet najcudowniejszych. Niektóre po prostu nie mogą, niektóre nie mogą na siebie patrzeć. Ja też bym chciała sobie zrobić jakąś operację plastyczną.
Kusiło to panią naprawdę?
Ale nie taką, raczej chirurgia estetyczna. Złote nitki, prawda? <laughs> Ale sobie tak pomyślałam, że zrobię sobie wtedy, kiedy schudnę. A to nie zanosi się <laughs> Ponieważ się nie zanosi, to pewnie nie czeka mnie to.
Mhm. Mhm. <laughs> Ale może to jest tak, że jeśli, tak jak pani powiedziała, później, gdy nasza twarz się starzeje, to przeżycia, życie na tej naszej twarzy się wypisuje, to troszkę zabieramy sobie tej prawdy o nas wypisanej na twarzy, kiedy rzeźbimy ją kwasem hialuronowym, botoksem.
A może to tak, może dla niektórych to nie jest istotne, co to życie do tej pory było, a teraz jest ważne.
Mhm. Może tak.
Może tak. Uważam, że trzeba być tolerancyjnym w każdej dziedzinie, i czy to par homoseksualnych, czy to życie po prostu takie jest, że jednym daje takie namiętności, innym inne i się nic na to nie poradzi.
Mhm.
Trzeba to zaakceptować. Każdy człowiek ma prawo być szczęśliwy.
Przez chwilę porozmawiajmy o fizjologii. Czy to nie jest tak, że dziewczynka, gdy dostaje pierwszą menstruację, bywa przez swoją mamę niewsparta? Niedawno znajoma opowiedziała mi o takim wspomnieniu, które powróciło do niej, gdy ona po raz pierwszy dostaje okres i jej mama mówi: nikomu teraz o tym nie mów. Masz, tu są podpaski, nikomu o tym nie mów. I to się staje taką tajemnicą. I potem ta tajemnica jest długo noszona w sobie i w tym okresie menopauzy jest dalszą tajemnicą. Teraz jest kolejny tajemniczy moment, o którym nie wolno mówić. Pani pamięta, jak pani została przez swoją mamę wprowadzona w ten świat fizjologii kobiecej?
Właśnie bardzo dobrze pamiętam, dlatego że był dla mnie to bardzo traumatyczny moment. Stało się to na koloniach, kiedy się obudziłam, niestety cała we krwi i się wstydziłam wyjść spod tej kołdry. To jest straszne przeżycie, jak człowiek nie jest przygotowany, ale ponieważ moja mama żyła w innych czasach, nie wiem, czy wtedy nie przygotowywało się tych kobiet, małych dziewczynek. Ja mogę tylko powiedzieć, co zrobiła moja córka ze swoimi dziewczynkami. Ona w momencie, kiedy miały 14 lat, jeszcze nie miały menstruacji, ale ona im urządziła takie przyjęcie przywitania dorosłości, tego dojrzewania.
Mhm.
To są bliźniaczki, w związku z tym <laughs> razem mogły przeżywać ten moment, tak, łatwiej pewnie, tak.
Mhm. Mhm. To jeszcze łatwiej pewnie. Mhm. Może powinniśmy też robić przyjęcie z okazji klimakterium, z okazji menopauzy. <laughs>
Ponieważ to się nie dzieje z dnia na dzień, prawda, tylko to jest taki czas, który te zmiany wszystkie najpierw są przepowiednie, później tak i tak leci, leci.
Mhm. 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 Mhm.
Ale prawda jest taka, że takie pokolenie troszeczkę przede mną było bardzo nieszczęśliwe, bo nie miało tych wszystkich środków, które zmniejszają dolegliwość tego okresu.
Mhm. No tak, kobiety nie muszą wycinać ze swojego życia dojrzałego kilku lat na takie emocjonalne zmaganie się z trudami zmiany hormonalnej, która w nich następuje.
Niektóre dolegliwości są tak wielkie, że istnieje nawet cała klinika w Łodzi, istnieje cały oddział menopauzy, gdzie są bardzo, bardzo, bardzo ciężkie przypadki. I nawet po spektaklu podeszła do mnie kobieta i powiedziała: proszę pani, ja 2 miesiące leżałam w szpitalu
Te objawy.
na te objawy. Tak, tak, tak.
Mhm.
Są nie do zniesienia.
Powróćmy do tego czasu sprzed 8 lat, kiedy pomyślała Pani, że w Polsce zrobi spektakl o menopauzie, Klimakterium i już, bo taki był tytuł tego pierwszego programu.
Tak. Pierwszą taką rzeczą, którą ja napisałam, była Lokomotywa dziejów. Inspiracją do tego był wiersz Tuwima Lokomotywa. Uf jak gorąco, puf jak gorąco, buch jak gorąco.
Idealne objawy menopauzy.
Idealne objawy. Tak, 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 tak.
Mhm.
Rany boskie, cała jestem mokra, ale tu gorąco. Oto jest dziejów lokomotywa. Ten trudny proces tak się odbywa. Najpierw powoli, jak gdyby niechcący, funduje kobietom wybuchy gorąca. Uf, jak gorąco, puf, jak gorąco, buch, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo żyje. Pot jej się leje z głowy na szyję. I poty te nocne podstępnie funduje, płaczliwość, kłótliwość i rozpacz króluje. I usnąć nie możesz.
Bezsenność.
I łzy nie możesz uwierzyć to w lustrze. To ty? Nie patrzeć na zmarszczki, odrosty i plamy. Już pieszczot nie chcemy. Choć jeszcze kochamy. Uf, jak gorąco, puf, jak gorąco, buch, jak gorąco.
Gorąco, gorąco.
Potem podstępnie, jak wąż, z zaskoczenia katuje nas ciało i wszystko się zmienia. I siku, i siku, i siku wciąż pędzisz i myślisz, że zdążysz, naturę zwyciężysz.
Celulit, zadyszka, wszystko ci szkodzi, a ostrość widzenia i pamięć zawodzi. A ty jak na złość wciąż młoda się czujesz, pazury przylepiasz, felery tuszujesz.
Puf jak gorąco, puf jak gorąco, buch jak gorąco.
Buch jak gorąco, gorąco, buch, buch, by fałdy zniknęły, potrzebny jest ruch i piekło ćwiczenia, wymachy, raz, dwa, noga najwyżej jak tylko się da.
Moją taką mentorką w tych sprawach była Magda Czapińska, która ona była takim, ona chroniła mnie jak gdyby, bo ja byłam po przebytej chorobie nowotworowej, prawda, byłam nieszczęśliwa, nie miałam pracy, nie miałam nic. I ona mnie tak chroniła, żeby mi się nic, broń Boże, nie stało, a ja do niej mam pełne zaufanie, żeby te swoje wypociny, że tak powiem, pokazywała mnie.
Jest pierwszym redaktorem, można powiedzieć, tych pani tekstów i czytelnikiem.
Takim pierwszym redaktorem była.
Mhm.
Często też rozmawiałyśmy całymi nocami przez telefon, się zaśmiewałyśmy i tam powstawały różne pomysły.
Mhm.
Treść całą napisałam ja, libretto, jak to się mówi, natomiast piosenek napisałam 6, a resztę były porozdawane.
Mhm. Mhm.
Zupełnie inaczej jest w Klimakterium 2, czyli Menopauzy Szału, gdzie już w zasadzie wszystkie piosenki są moje.
Była pani odważniejsza już po prostu.
Uwierz, byłam odważniejsza, tak.
<laughs> Mhm.
Dwie piosenki są nie moje, to muszę się przyznać, ale tylko dlatego, że uważałam, że one że są gotowe i świetnie się wpisują.
Mhm.
To jest piosenka Brzeskiego, Andrzeja, Ech mała nie szalej. I piosenka, którą śpiewałam wiele lat, romans zasłyszany w barze mlecznym od staruszki, która spożywała pomidorową z ryżem. No.
<laughs> Mhm.
To są takie dwie piosenki, które zostały wprowadzone z zewnątrz, a resztę napisałam sama.
Mhm. Czy kiedy pojawiły się już wykonawczynie, pani koleżanki, z którymi na scenie prezentuje pani spektakl, to pojawiły się z ich strony jakieś uwagi, zmiany, jak one przyjmowały te piosenki i role dla siebie?
Piosenkami były zachwycone <laughs> akurat.
Mhm. Mhm.
Natomiast tekst, który polega na różnych sytuacjach, odpowiedziach, takiej troszeczkę takim ping-pongu słownym, to taki tekst musi ulegać zmianie tak, bo wbrew pozorom każde słowo W takim spektaklu jest ważne.
Mhm.
Jedno więcej słowo potrafi zabić dowcip.
No pani jest od kabaretu specjalistką, skoro zaczęła pani już w szkole.
W Domu Kultury na tyłach Teatru Komedia. To jest coś takiego, mówią, że ma się powołanie. Po prostu chce się śpiewać i coś w duszy gra.
Co to pani daje?
Ja myślę, że to jest taka natychmiastowa nagroda. Pierwszą nagrodą jest publiczność. I to, co ta publiczność wyprawia na klimakterium, jest po prostu niezwykła. Ja chciałam tylko powiedzieć jedno, że ja zaczęłam pisać po 50, to już od razu lata. Zaczęłam w ogóle pisać. Mówię to po to, żeby pokazać, ile w nas, ludziach, jest talentów, które wydobywa przypadek. Można naprawdę znaleźć sobie cel w życiu w każdym momencie życia.
Zawsze była w pani aktorka też,
Tak.
poza śpiewającą artystką kabaretową.
Tak, ja skończyłam szkołę muzyczną, Wydział Piosenkarski, a oprócz tego zdałam egzamin na aktorkę estradową, tak to się nazywało. Ale też udało mi się zagrać główną rolę w teatrze Rampa, Jak stać się żydowską matką, 10 praktycznych lekcji. I tam byłam tą nadopiekuńczą matką żydowską. Bardzo, wydaje mi się, że udany spektakl.
A nadopiekuńcza matka to bliska pani rola, czy niekoniecznie <laughs> życiowo?
Tak, ja za dużo dzieciom daję. Za dużo dzieciom daję, tak przynajmniej sądzą fachowcy.
A jak zrobić, żeby ta druga część życia to było dawanie sobie? Nauczyła się już pani tego?
Staram się, nie zawsze mi to wychodzi, ale już coraz bardziej.
Pani przeżyła poważną chorobę, dała sobie z nią radę.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak się przepracowuje taki poważny kryzys w życiu? Czy to jest możliwe? Dzięki czemu to jest możliwe?
W momencie, kiedy się dowiedziałam, że to jest rak, to moją największą, i mi powiedzieli, proszę czekać na wezwanie na operację, to do 6 tygodni. Ja sobie nie wyobrażałam, żeby przez 6 tygodni czekać jeszcze z tym w środku, prawda?
I zrobiłam to w ciągu kilku dni. Oczywiście on był złośliwy i tego, że był w porę uchwycony, że jest wycięty ile trzeba, z taką zakładką i tak dalej, wycięte węzły chłonne, no to tak, żeby nie bolało, a dalej, no to co, no zdrowa jestem już.
Nie wraca pani do tego po prostu, nie rozpamiętuje tego pani w sobie.
Nie, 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 zupełnie nie.
Mhm.
Później się przez 5 lat bierze bardzo nieprzyjemny lek tamoxifen, który kobiety rzucają, to znaczy przestają brać, bo on tyle dolegliwości z powrotem przywraca menopauzę. To jest coś potwornego, jak się człowiek czuje po tym leku. A ja wytrzymałam 5 lat z tym jeszcze i jestem w tej chwili zdrowa.
Dwie menopauzy, dwa spektakle <laughs> o klimakterium.
<laughs> No tak, no tak.
Mhm.
No.
A poczucie humoru, czy z tym się rodzi, czy pracuje się nad tym, żeby ono pozostało w nas? Taki uśmiech, takie świetliste oczy.
Ja myślę, że jestem człowiekiem po prostu pogodnym i oprócz takich momentów, kiedy mam depresję, ja czuję się człowiekiem szczęśliwym i spełnionym.
Mhm. Jacek Poniedzielski napisał gdzieś, że na depresję najlepszy sposób to wiedzieć, że ona przyjdzie i że się skończy. <laughs> Po prostu przeczekać.
Ja napisałam zresztą bardzo smutną piosenkę, ale wstrząsającą. Jest często cisza po tej piosence na spektaklu. Co zrobią z nami nasze dzieci, kiedy już wszystko im oddamy? Co zrobią z nami nasze dzieci, te, które przecież tak kochamy? A zaczyna się, muszę odpocząć, jadę na wczasy i oddam babcię w dobre ręce. Babcia słabo słyszy, ale się nie moczy. Sama myje zęby i splata warkoczyk.
Muszę odpocząć. Jadę na wczasy. I oddam babcię w dobre ręce. Babcia słabo słyszy, ale się nie moczy. Sama myje zęby i splata warkoczyk. Co zrobią z nami nasze dzieci, kiedy już wszystko im oddamy? Co z nami zrobią nasze dzieci, te, które przecież tak kochamy? Co zrobią z nami nasze dzieci? Wciąż to pytanie mnie nurtuje, jaką szykują nam zapłatę, gdy nasza głowa zastrajkuje. Kiedy staniemy się ciężarem, kiedy nam skończą się pieniądze,
Co zrobią z nami nasze dzieci? Te, które wciąż są naszym słońcem.
Co mogą zrobić nasze dzieci? Dużo pracują.
Wciąż są biedni. Co zrobią z nami nasze dzieci, gdy już będziemy niepotrzebni? Co z nami zrobią nasze dzieci? Już dziś zadaję to pytanie, bo szybko przecież czas przeleci. I co się wtedy z nami stanie? Co zrobią z nami nasze dzieci?
Ja przynajmniej należę do osób, które nie chciałyby, żeby moje dzieci miały w cudzysłowie może, w cudzysłowie zmarnowane życie, poświęcając mojej starości, mojemu niedołęstwu swój czas. Bardzo bym chciała, żeby moje dzieci kochały mnie do końca, ale żeby nie... Myślę, że chciałabym spędzić wtedy, kiedy taki, ja mówię o takim okresie, kiedy nie jestem w stanie sama sobie, z sobą dać rady, to chciałabym spędzić jednak chyba w takim ośrodku z fachowcami. Ja naprawdę na to zbieram pieniądze.